Herobrine wrócił. Nowe odcinki codziennie od poniedziałku do piątku o godzinie piętnastej. Premiera już w najbliższy poniedziałek, siedemnastego stycznia. Dodali żaby do Minecrafta. O co chodzi? Jestem na wersji testowej Minecraft jeden dziewiętnaście i będę chciał się przekonać. W tym filmie dowiemy się, jak hodować żaby, co z nich możemy uzyskać, jakie są ich gatunki i gdzie je spotkamy. Są to naprawdę dziwne stworzenia i nie mogę doczekać się finalnej wersji Minecrafta jeden dziewiętnaście, mimo że dopiero co dostaliśmy Minecraft jeden osiemnaście, ale nowe rodzaje świateł, które możemy dostać z żab. O co chodzi? W tym odcinku się przekonamy. Zostaw łapkę w górę, jeżeli też ci się podoba to, że do Minecrafta dodali nareszcie żaby. W sumie nie wiem, ja, ja się tego nie spodziewałem, że będą żaby w Minecraft, ale fajnie, że są. Tak samo jak kijanki, za chwilę musimy je obczaić. I subskrybuj ten kanał. Tutaj jest trójka najnowszych widzów. Dołącz do grona, kliknij czerwony guzik, a my teraz lecimy obczajać temat żab. Więc zacznijmy może od tego, że żaby występują w trzech różnych kolorach, z tego co ogarniam. Podstawowy kolor, który występuje, jeżeli żaba wykluje się na normalnym biomie, takim jak na przykład ten, to jest kolor, o, taki pomarańczowy, który widziałeś już przed chwilą, ale występują również jeszcze dwa inne warianty żaby. Otóż jeśli żaba wykluje się na biomie ciepłym, takim jak na przykład ta piękna górzysta sawanna, to ma kolor, hmm, to nie jest do końca biały, on jest taki delikatnie zielony, ale tylko delikatnie, trochę sina. Ta żaba jest sina. A takie zielone żaby wykluwają się na biomach zimnych, takich jak na przykład te lodowe pola. Według mnie ten rodzaj żaby jest najładniejszy, ale e, to możesz napisać w komentarzu, jak ty uważasz. Mają one naprawdę fajne dźwięki. Jakby zespołem ich bardzo dużo i posłuchajcie. Kiedy tych ropuch jest naprawdę sporo, brzmią fenomenalnie. Będziemy je mogli znaleźć na mokradłach, na bagnach, ale wydaje mi się, że jeszcze nie teraz. Ponieważ tak sobie latam i latam i niczego tutaj takiego fajnego żabiego nie widzę ani nie słyszę. W grze będą spawnowały się takie właśnie skupiska żabich jaj. One, to się nie nazywa po polsku jajo. To są skrzeki. Po polsku to są skrzeki. I takie właśnie skrzeki w przeciągu właściwie mniej niż minuty powinny wykluć nie żaby, a kijanki. O, o, wykluła się właśnie pierwsza. <laughs> Widać, są mega słodkie i może wykluć ich się trochę więcej niż jedna. Tak, wykluwają się ich całe masy. I co jest zabawne, jeżeli są one na lądzie, to zachowują się one totalnie dziwacznie, zaraz się przekonacie, i szukają po prostu wody. I jeżeli uda mi się znaleźć wodę, to wtedy przeżyją, jeżeli nie, to ups. I takie właśnie bobeczki możemy zmienić w żaby. Najpierw skupmy się na kijankach. Pokażę wam, jak to wygląda, jak ona się na przykład zespawnuje e, gdzieś na powierzchni bez wody. E, po prostu szuka tej wody panicznie, lata w niej kierunku, ale jeżeli się nie uda, to jak chyba tej niestety, to po prostu wyschnie i po chwili zginie. Szkoda. Proszę w komentarzach świeczki dla tej biednej kijanki. Nazywała się kijanka Kijek, e, I żyła przez dziesięć sekund. Żeby kijanka szybciej wyrosła i zmieniła się w potężną, prawdziwą, dorosłą żabę, wystarczy dać jej bardzo dużo trawy morskiej albo poczekać jakiś czas, ale opłaca się jednak to robić z trawą morską, ponieważ jest ona tania, a chcemy mieć szybko dużo żab, więc klikam, klikam, klikam i zmienia się, jak widzisz, kolejną żabę. A jako że jesteśmy na takim biomie neutralnym, to o! Czy właśnie rozmnożyłem? Wow, ta żaba jest ogromna. A jako że to jest zwykły biom, e, w sensie ma temperaturę normalną, to mają właśnie te żaby kolor pomarańczowy. I chodzą za mną, ponieważ widzą, jakie mam piękne trawy morskie w łapce. Okej, czyli one mnie followują wtedy? Nie, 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 nie. Followują. Tak, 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 lata za mną, lata za mną, one są tej trawy morskiej, okej. To jest w sumie całkiem spoko. Co jest bardzo też fajne, możemy korzystać z lasso, żeby transportować te żaby, więc jest to bardzo wygodne, nie ma takiego problemu, że trzeba wsadzić tylko w wagoniku jakiegoś jak villagerów. A ciekawe, czy mogą wejść do łódki. Sprawdźmy, bo w sumie tego to nie wiem. Żaby, wychodzicie do łódki, czy tak nie za bardzo? Średniawka, co? Żaba w łódce. Nie, dobra, dobra, żaby w łódce mogą przebywać. E, nie wiem w sumie po co. E, nie wiem nawet jak je wyjąć, chyba musimy rozwalić łódkę. Dobra, może lepiej je zostawmy i ogarnijmy, co właściwie z tych żab możemy zdobyć. Możemy zdobyć coś naprawdę epickiego. I to w super dziwny sposób, ponieważ dla celów tego filmu muszę zaprezentować na dziś dzień przynajmniej. Jeżeli zabijemy żabę, to nie dostaniemy nic. Nie opłaca się tego robić. Nie zabijajcie żab. Więc jak możemy coś z niej zdobyć, dealer? O co z nimi chodzi? Otóż jeśli jakaś żabusia napotka takiego oto malutkiego magma cube'a, to zobaczcie, co ona z nim zrobi. Patrzcie, pyk, połyka go i wypluwa lampę. Nie wiem, o co chodzi, ale wypluwa lampę. I to naprawdę fajną lampę. Wygląda ona w ten sposób i e, nie jest tylko w jednym wariancie, ponieważ każdy kolor żaby wypluwa inny kolor lampy. Podstawowa żaba pomarańczowa wypluwa właśnie taki kolor. Zbijmy sobie tego małego cube'a, bo musi być niestety ten malutki. A ojeju, jo, co się odwala? Wszystkie te żaby się rzucają na te magma cuby. <laughs> Okej, i widzicie, że zmieniają je po kolei w świecące lampiony o kolorze zielonym. Za to żaby o kolorze tym sinym e, robią takie właśnie lekko fioletowe światło, które wygląda troszeczkę jak coś z endu, bym powiedział. I naprawdę fajną opcją, którą może już zauważyłeś w tym momencie, jest to, że możemy te światła obracać, stawiać na dwa różne sposoby. Tak jak na przykład pnie, proszę bardzo. Pień może być pionowo, może być poziomo i tak samo zorientowane mogą być te światła. Co jest trochę nowością, ponieważ zazwyczaj takie bloki jak redstone'owa lampa albo glowstone występują po prostu w jednym wariancie, niemożliwym do obrócenia. A teraz będziemy mogli z tym coś kombinować. Zobaczmy, jak prezentują się wszystkie trzy kolory lamp, e, żabich lamp. One się nazywają Ochre Froglight. Dziwna nazwa, nie wiem, o co chodzi. Jeden, dwa, trzy. Który kolor jest według ciebie najlepszy? E, mi się wydaje, że e, najładniej wyglądają te lampy. Znaczy najbardziej klasyczny sposób, to jest takie ciepłe światło przyjemne, ale na przykład gdybym miał własną bazę na bagnach, to totalnie chciałbym wykorzystać ten kolor świateł albo do jakiegoś takiego troszeczkę mrocznego klimatu, nie wiem, tak mi się kojarzy z jakimiś kościotrupami, taka zimna, chłodna poświata, e, właśnie zielonego światła byłaby spoko, a to bym wykorzystał osobiście do oświetlania jakiejś bazy endowej. Nie wiem, napisz, co sądzisz o tych lampach, która według ciebie jest najfajniejsza E, plus ważna informacja, jeżeli ktoś nie wie, to dają one naprawdę solidne światło. Czy ono wygląda tak samo jak światło glowstone'u? Wydaje mi się, że tak, ale możemy to sprawdzić. Tutaj jest jasnogłaz, który świeci, wiadomo, solidnie, dobry bloczek, fajnie świecący, a tutaj jest froglight. E, I wydaje mi się, tak na moje oko, że działa to w ten sam sposób. No ale dobra, jak hodować te żaby, dealer? Możecie mnie spytać? Odpowiedź brzmi, nie wiem, przekminimy to. Będziemy potrzebować na pewno dużo wody, tak żeby wyhodować nasze kijanki. Ale krok pierwszy to powinno być znalezienie kijanek, więc kijanki możesz zebrać do wiaderka wody i dostajesz właśnie wiaderko z kijanką. Teraz jak tak coś wylejesz, to masz w środku kijankę, która będzie szczęśliwa, bezpieczna, bo jest w wodzie oczywiście. O, o, coś mi się nie dało. Jest. Dobra, okej, może być bezpieczna, jeżeli nie schrzanisz tego jak ja. I zróbmy dla niej zbiorniczek wody. Zbiornik ten musi mieć głębokość minimalnie dwóch kratek, tak byśmy mogli e, sadzić w niej e, glony. Glony, które będą nam potrzebne do przyspieszania rozmnażania żabek. Wrzucamy do środka kijanki i teraz je rozmnóżmy. Czy najpierw zmienimy w prawdziwe, potężne żaby. A, i fajnie by było też to jakoś e, oddzielić albo płotkiem, albo na przykład szkłem, e, by nasze żaby po prostu nie zwiały. Wydaje mi się, że żaby nie powinny być w stanie wchodzić e, na drabinki, więc zrobiłem drabinkę e, i tak to działa. E, za to te żabunie e, właśnie zostały nakarmione trawą morską, więc się zakochały w sobie i teraz jedna z tych żabek złoży e, sk- nie skr, tylko e, jak to się nazywało? Skrzeki chyba, skrzeki, wydaje mi się, że to są skrzeki, tak, skrzeki, składa skrzeki i dalej wiecie już, co się dzieje. Skrzeki zmieniają się w kijanki, kijanki zmieniacie w żaby, a żaby rozmnażacie dalej trawą morską. A te żaby z kolei składają znowu skrzeki i tych żab po chwili może być naprawdę masa. Mega spoko! Cieszę się, że dodają do tej gry właśnie te zwierzęta e, oraz to, że dają one aż tak fajne itemki, jak te świecące lampy. Naprawdę tego bym się nie spodziewał. Plus to, jak możemy szybko rozmnożyć te żaby, jest fenomenalne. Wydaje mi się, że to są najszybsze do rozmnażania obecnie moby, jakiekolwiek zostały dodane do tej gry. Zostaw łapkę w górę, subskrybuj ten kanał, jeżeli tego jeszcze nie zrobiłeś i widzimy się już wkrótce na tym kanale w naprawdę niesamowitej serii Minecraft Herobrine. Do zobaczenia!